Podobają ci się dziewczyny?
No.
To jak widzisz jakąś ładną dziewczynę, to co robisz?
No jak to co? Zapodaję jakiś tekst, nie?
No właśnie, mówisz do niej.
No tak.
Jak chcesz spotkać Boga, to mówisz do Niego. Ojcze nasz, umiesz powiedzieć?
No pewnie. I co odpowie?
Oczywiście.
Tobie odpowiedział?
Wiesz, miałam kiedyś takiego doła, że z bezradnością, z taką rozpaczą poprosiłam go, aby mnie pocieszył.
I co?
Wiesz, możesz wierzyć lub nie, ale poczułam takie dobre ciepło, odsuwające złość, smutek, zazdrość i poczułam taką radość, prawdziwą radość. Wiedziałam wtedy, że On jest i jest prawdą. A jak to wiesz, to w gęstwinie półprawd, ćwierć prawd, czy nawet kłamstw, które tylko udają prawdę, znajdziesz tę jedyną prawdę. Jeśli ludzie cię oszukają, On cię nie oszuka. Z Nim zawsze zwyciężysz, bo prawda zawsze zwycięża.
Zawsze.
Zawsze. Spójrz na historię. Naprawdę o Katyniu czekaliśmy pięćdziesiąt lat i mimo prób jej ukrycia, ona i tak wyszła na jaw.
Pięćdziesiąt lat albo i więcej? To chyba marne pocieszenie, że prawda pojawi się dopiero po śmierci.
Po śmierci? O jakiej śmierci? O czym ty mówisz?
No jak to o czym? Śmierć, poslucha, koniec.
Jaki koniec? Przecież Jezus powiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Kto we mnie uwierzy, nie zginie, a będzie żyć wiecznie. Rozumiesz? Wiecznie.
Rozumiem. A co z drugą częścią ślubowania? Wolność?
To proste. Jeżeli znasz prawdę i idziesz jej drogą, to jesteś wolny, bo widzisz tylko prawdę i nikt cię nie zniewoli. Ojciec Kolbe, żołnierze wyklęci, ksiądz Jerzy Popiełuszko, oni znali prawdę i umarli wolni. To oni są dzisiaj zwycięzcami, a nie ich kaci, którzy albo już dawno umarli, albo żyją w hańbie.
A odpowiedzialność?
To jeszcze prostsze. Jeśli znasz prawdę, jesteś wolny, to będziesz potrafił dać świadectwo swoją postawą wszędzie i zawsze. To wszystko.
Ale to wszystko jasne teraz. To na pewno musi być prawda. Wiesz, mądra z ciebie dziewczyna.
Siebie w końcu też kończyłam katolika. A teraz przepraszam cię, Tomuś, ale muszę już uciekać. Trzymaj się.
Cześć.
Powodzenia w poszukiwaniu prawdy.
Dzięki.